Tu w tej sali kilka tygodni temu było spotkanie z Bractwem Ceramicznym. Wytłumaczyliśmy, dlaczego nie będzie w tym roku Gliniady.
Dlaczego Państwo nie zaprosiliście organizatorów Gliniady na takie spotkanie? Dlaczego po prostu my jesteśmy po prostu jak, jak, jak traktowani jak, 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 jak no, pod, pod piąte koło wozu w tym mieście?
Ja powiem tak, na tym spotkaniu przedstawiliśmy stanowisko państwa, pana konkretnie, została odczytana, została odczytana odpowiedź, prawda, wasza oferta, która wynosiła czterdzieści pięć tysięcy. Z tego, co, co wiem, dyrektor...
Na sztuczne ognie pani dyrektor wydaje czterdzieści tysięcy. To nie jest duże pieniądze.
Nieprawda.
To nie są duże pieniądze.
Dziesięć, dziesięć.
To nie są duże pieniądze. Pani ma dobrą księgowość, no.
Więc pani, więc państwo, państwo jakby nie przyjęli oferty dyrektora W O P u. Nie negocjowaliście dalej, prawda?
Pani dyrektor nie chciała w ogóle na ten temat w ogóle negocjować. Wie pani, co to znaczy, jak się chce negocjować, jak się jak komuś na czymś zależy? Jak komuś na czymś zależy, to próbuje nawiązać kontakt.
Czy ja mogę odpowiedzieć? Bo, bo to jest...
Pani Wieska, pani, pani już dosyć się nakłamała w sprawie Gliniady.
Ale czy ja mogę odpowiedzieć? Bo to jest wszystko nieprawda. Ja mam, drodzy Państwo, ja u siebie w biurze, to co Pan mówi jest nieprawda.
Dokładnie, to wszystko jest nieprawda, to co mówicie.
Ja odpowiem. Ja się naprawdę zabezpieczam dokumentami, pismami, bo później wszystko to, co mówimy, jest podważane. Jest pismo, odbyło się pierwsze spotkanie w obecności pana Nowaka, pani Haliny Chlastawy, która jest u mnie kierownikiem działu organizacji imprez. Rozmawialiśmy o Gliniadzie, że nam zależy, że chcielibyśmy, żeby Gliniada była. Jaki to był miesiąc? Bodajże chyba w marcu czy w kwietniu się spotkaliśmy. Na drugi dzień po tym spotkaniu, bo tak się umówiliśmy, że pan Bogusław Nowak przedstawi ofertę. Na drugi dzień oferta wpłynęła do sekretariatu na kwotę czterdziestu pięciu tysięcy złotych. Ja zaraz odpisałam na tą ofertę, że stać nas na piętnaście tysięcy złotych. I proszę mi wierzyć, drodzy Państwo, ja uważałam, że to jest bardzo uczciwa kwota, że to jest dobra kwota. Ja nigdy od pana Bogdana Nowaka nie dostałam odpowiedzi, tylko przeczytałam oświadczenie na portalach. Tak nie współpracuje się, naprawdę to, to nie są dobre relacje. Ja
Pani z miasta. Sprowadza pani zespoły pięcioosobowe z Hiszpanii. Ja rozmawiam...
Sześcioosobowe, panie Nowak, sześciu aktorów.
Sześć... Niech będzie, niech będzie nawet i siedmiu. I płaci pani prawie że tą samą cenę, co pani chciała zapłacić za Gliniadę, tak? No niech się pani zastanowi, czym była Gliniada dla społeczności miasta, a czym jest sześciu aktorów z Hiszpanii.
Pani żartuje? Co mają wspólnego niedźwiedzie z Pirenejów z ceramiką bolesławiecką? Jak pani chce promować to miasto? Proszę mi powiedzieć. Niech pani mi da jakiś pomysł, bo pani nie jest z Bolesławca. Pani się tu nie urodziła. Ja się tu urodziłem, tu wyrosłem z tego miasta. Pani przyjechała z Chojnowa. Pani nie ma po- pojęcia zielonego.
Ja jestem Lubinianką, jestem Lubinianką.
Pani nie ma zielonego pojęcia o tym, czego to miasto potrzebuje. Pani nie ma pojęcia o promowaniu tego miasta. Pani w życiu nie wydała jednej złotówki ze swojej kieszeni na promocję tego miasta. Rozumie pani to? W życiu. Pani zarabia na tym, co pani robi. Robi to pani bardzo źle. Ma pani swoich e, <clears throat> protektorów i tyle. Ale nie zrobiła pani nic, żeby gliniada przetrwała.
Zaproponowałam panu piętnaście tysięcy.
Nie zrobiła pani... Pani kłamie.
Pan mówi, ale ja mam pismo.
piętnaście tysięcy to jest połowa tego, co pani wyda na sześcioosobową grupę z Hiszpanii. Niech pani zrobi, niech pani zrobi za swoje trzy pensje taką imprezę, tak ogromną, masową imprezę, którą była Gliniada.
Nieprawda.
Czy pani wie, że my, żeby zaistnieć w Bolesławcu co roku musieliśmy płacić za, za, za słupy, żeby się ogłosić? Że pani wie, że my, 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 my nie dostaliśmy żadnego wsparcia od miasta, jeżeli chodzi o reklamę. Musieli za wszystko płacić. Pani to rozumie? Czy pani mi kiedyś postawiła jeden toj-toj? Postawiła mi pani. I pani się jeszcze potem chwaliła na sesji Rady Miasta, że kosztował cztery tysiące dziewięćset złotych. Pamięta pani? Tylko że ten toj-toj był podłączony do hydrantu i tam się ani jedna osoba nie umyła. Bo takie ma pani pojęcie o organizowaniu y, czegokolwiek. Nie umie pani współpracować z ludźmi, nie potrafi pani zintegrować ludzi z miasta, robi sobie pani swoją prywatną fantazję. Jest pani najgorszym dyrektorem Bolesławskiego Ośrodka Kultury, jak ja w życiu w Bolesławcu widziałem. A mieszkałem tu, a mieszkam tu już od pięćdziesiątego ósmego roku.
Panie Nowak, może damy szansę tegorocznemu organizatorowi parady.
Nie, ja bym chciał, żeby się pan prezydent teraz odniósł do tego, co ja powiedziałem, bo ja mu zarzuciłem konkretnie, że jest tchórzem, że nie potrafi się do takich imprez jak Gliniada odnieść publicznie. Chowa głowę w piasek. Dzisiaj się nawet nie zająknął, że nie będzie Gliniady, a przychodził się, fotografował i przed kamerami występował, jak tylko Gliniada była, bo potrzebne mu to było politycznie. Złotówki pan, panie prezydencie, swojej prywatnej nie dał. Widział ktoś pana, że pan glinę nosił, że pan sprzątał po gliniadzie? Widział pan, widział pana ktoś? To są emocje, ale tak jest, proszę państwa, w tym mieście. Politycznie wykańcza się co rusz to nową imprezę. Tak było z bluesem nad Bobrem, tak jest z Gliniadą i tak będzie ze wszystkim, ponieważ ci, co są ze mną, to mają, a ci, co są przeciwko mnie, to won. Ale pan nie będzie wiecznie tu, na szczęście, a ja mam zamiar długo żyć.
Ja też. E, radzę przeczytać kodeks honorowy Boziewicza. Dziękuję.
Dobrze.
Są kolejne pytania?
Ale nie było odpowiedzi.
Nie było odpowiedzi.
No, trudno to skomentować.
Ja nie potrafię tego skomentować.
Ja mam pytanie, co znaczy plagiat Gliniady, panie Nowak?
Plagiat Gliniady, ponieważ, ponieważ yy, ja nie uzurpuję sobie jakichkolwiek praw. Po siedmiu latach opatentowałem Gliniadę, widząc, co się dzieje w mieście, widząc, jakie po prostu plany następują z panią Lijewską i z panem Lickiewiczem. Opatentowałem tą imprezę tylko, tylko ze względu na to, że włożyłem w nią tyle lat pracy, wysiłku i swoich pieniędzy. I dzisiaj nie chciałbym widzieć, że po prostu ktoś organizuje kawałek Gliniady, no bo tak, bo to jest, bo to jest nasze. Gliniada wróci, panie prezydencie, wróci. Bardziej niż panu się wydaje. Wróci z wielką siłą. Może nie w tym roku.
Naprawdę z wielką radością odnotuję powrót Gliniady.
Mam nadzieję, że Gliniada też zgłosi się do tegorocznej parady ceramicznej.
Tak, proszę panią, tylko że, tak jak pani powiedziałem, sześciu aktorów zarabia trzydzieści tysięcy złotych i oni z tego żyją. A my co mamy to robić wszystko za darmo? Wkłada pani złotówkę swoich pieniędzy do święta ceramicznego? Ile pani pieniędzy wyda w tym roku na święto ceramiki? Publicznie, dla publiczności? Zero, proszę panią. Zero, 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 zero. Tak jest. Dlatego my, którzy tworzymy cokolwiek naszą krwawicą i naszymi pieniędzmi, nie damy się tak w czambuł bić i te, jak pan prezydent by sobie wyobrażał.
Dobrze, to ja zapytam pana w takim razie, co trzeba zrobić, żeby Gliniada wróciła? Oprócz tego, że pan by chciał mieć innego prezydenta.
O, nareszcie pytanie prezydent zadał, co trzeba zrobić, żeby Gliniada wróciła.
A, no bo pan chciał, żebym odpowiadał, a ja zadałem pytanie i pytam. Co by, co trzeba oprócz tych czterdziestu tysięcy?
Dlaczego pan prezydent, dlaczego pan prezydent po, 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 w, w, w miesiącach wiosennych nie zadzwonił, nie zapytał?
Nie, ale proszę, wie pan, to są takie żydowskie rzeczy, że jeden pyta i drugi też pyta. Ja bym chciał, żeby pan odpowiedział, bo nam zależy na Gliniadzie. Naprawdę, panie Bogdanie, mimo wszystko.
Co, co trzeba zrobić, żeby, co trzeba zrobić, żeby Gliniada wróciła?
Zależy nam na tym, żeby Gliniada... Tak.
Gliniada, Gliniada, ja się deklaruję dzisiaj, że ja mogę zrobić Gliniadę znowu za swoje pieniądze. Ale nie w momencie, kiedy pani Lijewska powie sobie, zrobimy pięciu Hiszpanów, prawda? Cudowne niedźwiedzie ogarną.
Ale ci Hiszpanie panu przeszkadzają?
Nie, nie. Chwileczkę. Jeżeli wy wydajecie ogromne pieniądze na inne y, jakieś rzeczy, to dlaczego nie macie zamiaru zapłacić na Gliniadę? Gliniada potrzebuje też splendoru. Gliniada też potrzebuje artystycznego szlifu i innowacji. Gliniada nie może co roku być taka sama.
Ja to wszystko rozumiem. To co trzeba?
A na to potrzebne są pieniądze, panie prezydencie. Pan wie o tym?
Pieniądze. Ile tych pieniędzy?
No, zrobiliśmy ofertę na czterdzieści pięć tysięcy, dlatego że miała być dziewięcioosobowa grupa z Francji, z Piotrkowa Trybunalskiego i nasze inwencje nowe.
Mhm.
Zrobiliśmy ofertę na coś, co miało po prostu błysnąć. Bardziej niż kiedykolwiek.
No ale czym Hiszpanie są, e, Francuzi są
Proszę panią, no bo oczywiście, że możemy. Pani na tym nie zależy. Wie pani, po co się robi tomatinę, tomatinę w, w Buñol, w Hiszpanii? Dlatego, że tam przyjeżdża sto tysięcy ludzi i wszyscy mieszkańcy na tym zarabiają. A u nas co się robi w Bolesławcu, pani powiedzieć? Robi się święto, puf! Sztuczne ognie, fajerwerki. Mieszkańcy, zobaczcie, jakie piękne my święto dla was zrobiliśmy. Za czyje pieniądze? Za wasze. Miasto ma na tym zarabiać, a nie wydawać te pieniądze. Jeżeli by byście zapłacili te czterdzieści pięć tysięcy, to proszę mi uwierzyć, te pieniądze by stały w mieście. Bo w tamtym roku wszystkie osoby, które pracowały na umowę o dzieło, wszystkie materiały w bolesławskich hurtowniach, które były kupione, to były z Bolesławca. Ja nie dostałem żadnej garzy za to, bo mi na to nie starczyło, musiałem do tego dopłacić, jak zwykle. Tak jest. Nie ma szans. Nie ma szans, żeby po prostu zrobić gliniadę za czterdzieści tysięcy, tak o. Bo nawet ceramikarze w tamtym roku powiedzieli: Bogdan, wiesz, połowę gliny dam ci za darmo, ale dwa tysiące złotych zapłaciliśmy fakturę za samą leiwo, tak? Wszystko kosztowało. Każda taśma, gwóźdź, yy, cokolwiek. Sprzęty nowe stworzone, poprodukowane. Widział pan ogrom gliniady? Widział pan ogrom wszystkich machin? Nie, bo pan nie przychodzi na gliniadę na samą paradę, pan nie ogląda parady, pan tylko przychodzi na śluby.
A skąd pan wie? A ja pana zaręczam, że widziałem.
No dobrze, no dobrze, no.
Ale pan formułuje tezy, które są ciągle nieprawdziwe.
No, no, bo, bo wy, pani, bo, bo pani dyrektor przy, poprzez pana,
Pan zarzuca coś wszystkim dookoła, że kłamią, że nie byli, że płacą jakieś ogromne pieniądze. Nie, podaje pan nieprawdziwe kwoty.
niech nie pan nie odwraca kota ogonem. Fakty, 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 fakty.
No, panie Bogdanie, no, mówi pan, że nie byłem, a ja panu mówię, że byłem, a pan znowu napisze, że nie byłem.
Fakty, panie Romanie. Fakty, panie Romanie.
No i to jest taki, taka dyskusja.
Nie no, pa, fakty, panie Romanie. Dzisiaj skandaliczna, skandaliczna e, konferencja prasowa, ponieważ nawet się nikt nie zająknął, że proszę państwa, w tym roku nie będzie gliniady, bo ten Nowak strzelił focha.
No.
Nawet się o tym nie powiedzieli. Robicie coś wspaniałego, macie nowe rowerki.
A myśmy czekali, że pan się odezwie, bo liczyliśmy na to.
No, panie, panie prezydencie, panie prezydencie, ta polityczna poprawność, ta kołtuneria i, i to takie fałszywe udawanie, prawda?
Pan przyszedł i, i się pan odezwał. Także naprawdę... Y...
To jest to wszystko już przerabialiśmy i wszystko, wszystko na ten temat wiemy.
Mhm.
Wiemy, jak to wszystko funkcjonuje, prawda? I pan najlepiej o tym wie.
Znaczy, pan dysponuje inną wiedzą niż ja. Może tak powiedzmy, żeby już nie zarzucać sobie mówienia nieprawdy,
No dobrze, no oczywiście, no. No oczywiście, to jest
No i
to
mowa droga.
powiedzmy sobie uczciwie, miasto nigdy nie zorganizuje gliniady. Nigdy, ponieważ pan ją zastrzegł. Nie mamy prawa.
Znaczy, znaczy,
Możemy, możemy udostępnić ludziom glinę do malowania się. Gliniady nie mamy prawa, bo taka jest pana decyzja, taka jest pana
pan
nie może pani, nie, nie może
wola.
zdecydował o zas...
pani udostępnić gliny, bo cała koncepcja na dziesięciu stronach e, Karty Kaczerys, cała koncepcja jest po prostu tak opisana, że prawnik warszawski was rozwali.
I koniec.
Jeżeli, jeżeli, jeżeli udostępnicie, po prostu.
To pójdziemy siedzieć.
w organizację parady. Ja tę paradę oddałem Do rozmów z Via Sudetiką, z Via Sud...
Oczywiście, w białych rękawiczkach pozbył się pan.
No ale dlaczego ja mam się zajmować organizacją parady? Proszę państwa, pan mówi, że...
Nie no, ten proceder już od dwóch lat było widać gołymi oczami.
Ale ja panu nie przerywałem, a pan już starą metodę stosuje, żeby mi przerywać, wytrącić z tonu i tak dalej. Ja bym chciał skończyć. Pan przed chwilą powiedział, że pieniądze w Bolesławcu nie zostają. I ja się z tym zgodzić nie mogę, dlatego że pieniądze Święto Ceramiki to są ogromne pieniądze, które w Bolesławcu zostają. Zostają przede wszystkim u producentów ceramiki, którzy, tak jak mówiłem na początku, realizują wielotygodniowe, a może nawet wielomiesięczne obroty. I to widać na tych stoiskach. I kiedy w niedzielę podchodzę do każdego stoiska i pytam, czyli w ostatni dzień Święta Ceramiki, pytam, jak było. Panie prezydencie, było bardzo dobrze, było lepiej niż się spodziewaliśmy. Poza tym restauracja.
Zazdrości im pan?
Znowu pan przerywa? No przecież ja zazdroszczę, przecież to jest cel.
Bardzo dobrze.
Ja powtarzam, my osiągamy pewien cel. Cel polegający na tym, żeby te sto, może sto pięćdziesiąt, może w tym roku dwieście tysięcy ludzi, którzy przyjadą, plus mieszkańcy Bolesławca i okolic, żeby zostawili tutaj jak najwięcej pieniędzy, nie tylko kupując ceramikę, ale również korzystając z usług restauratorów, hoteli. Przecież pan doskonale wie, że w wielu hotelach zaczyna brakować miejsc na kilka dni czy kilka tygodni przed świętem ceramiki. Więc pieniądze zostają. Mało tego, jeżeli chodzi o finansowanie imprezy, pan tu mówi o kolosalnych, niepotrzebnych wydatkach, możemy dyskutować co do y, y, udziału Teatru Ulicznego z Hiszpanii, tylko że ja pamiętam i bardzo wielu mieszkańców Bolesławca pamięta, że to było jedno z najlepszych wydarzeń trzy lata temu w Święcie Ceramiki, bo jeszcze do dzisiaj pamiętają te konie. I ludzie pytają, czy przyjedzie jakiś teatr uliczny z, z Barcelony czy z Hiszpanii, przyjedzie ten sam, ten sam zespół. Natomiast proszę pamiętać, że jeśli chodzi o finansowanie, finansowanie Święta Ceramiki, to gro środków pochodzi od różnego rodzaju sponsorów. Między innymi od osoby, która wygrywa przetarg, podkreślam, wygrywa przetarg na gastronomię. Ta osoba płaci duże pieniądze, ale pierwsze pytanie wszystkich, którzy chcą tą gastronomią się zająć, chcą wziąć udział w przetargu i zapłacić po to, żebyśmy mogli z tych pieniędzy na przykład sfinansować udział zespołów, to jest pytanie, a jakie zespoły wystąpią? Jakie zespoły wystąpią? To jest pierwsze pytanie i dlatego my staramy się, bo ja pamiętam rozmowy jeszcze, kiedy byliśmy na ty i kiedy pan Bogdan Nowak mówił o tym, a po co te zespoły, po co te baloniki, po co te konfetti, po co te ognie sztuczne, e, najlepiej zrobić właśnie...
Coś z klasą. Coś z klasą.
Dobrze, ma pan rację, tylko jest pytanie, jest pytanie, To coś z klasą trwa kilka godzin.
Za, za, za,
Święto ceramiki trwa pięć dni. Pięć dni. W ciągu pięciu dni producenci ceramiki sprzedają ceramikę, a w ciągu trzech dni w ramach tego programu odbywa się bardzo dużo rzeczy, chociażby tych, o których mówiły tutaj instytucje miejskie i Via Sudetica. Ja naprawdę zapraszam pana do włączenia się, bo z tego co wiem, to Via Sudetica zapraszała pana do organizacji wspólnej, jednoczącej parady, e, e, którą zresztą z uwagi na to, że argumenty pańskie między innymi były takie, żeby robić to w sobotę, bo więcej ludzi, ja pamiętam te rozmowy, bo więcej ludzi przyjedzie, bo jest to dzień wolny od pracy. My się ugięliśmy pod tymi argumentami, mimo tego, że parada nasza piątkowa, eh, nikogo nie wyrzucaliśmy, eh, wie pan, no to, to jest pańskie zdanie, tak?
W momencie, jak żeście wyrzucili gliniadę, tak? Wyrzuciliście gliniadę w tym roku.
E, e, I znowu pan mi przerwał. Przesunęliśmy paradę na sobotę, licząc na to, że uda się zrobić jedną wspólną, jednoczącą paradę, w której tak jak w starożytnej Grecji na czas igrzysk wszystkie wojny znikały, tak samo tutaj zapomnimy o uprzedzeniach, o różnych waśniach, o różnych ansach, tylko spróbujemy zrobić coś dobrego dla mieszkańców i dla turystów. Jest jeszcze trochę czasu. Ja naprawdę bardzo serdecznie pana zapraszam.
Panie prezydencie, pan bardzo mądrze mówi.
Natomiast kwestia...
Panie prezydencie, pan bardzo mądrze mówi.
Dziękuję bardzo.
Szkoda tylko, że pan robi to wszystko na odwrót.
Dziękuję bardzo.
Naprawdę.
Dobrze.
Wiemy, o co chodzi.
Dobrze. Robimy na odwrót. Niech, niech, niech panu tak będzie. Ja jeszcze raz zapraszam pana, bo naprawdę pańska wiedza, pańskie doświadczenie, dotychczasowe sukcesy w wypromowaniu tych, tej, tej imprezy są naprawdę godne i są dużą wartością w Bolesławcu. I nikt temu nie zaprzecza. Tylko że my jesteśmy odpowiedzialni za zorganizowanie pięciodniowego święta, na które mamy dwieście dwadzieścia tysięcy czy dwieście czterdzieści tysięcy, dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. Z tego musimy, z tego musimy opłacić kwestie związane z bezpieczeństwem.
I macie ogromną ilość pracowników, instytucji i tak dalej.
Ja to podkreślam wielokrotnie, bo tutaj zarówno Straż Pożarna, jak i Policja wymagają nam, na, od nas ogromnej ilości dokumentów, e, bardzo dużej ochrony. Ta kwestia tojtojów i tak dalej. Tojtojów było bardzo dużo, może nie było w samej Gliniadzie, ale było bardzo dużo tojtojów na wzgórzu z tyłu Bolesławieckiego Ośrodka Kultury, chyba z pięćdziesiąt tojtojów było.
Tak, na terenie imprezy.
Na terenie imprezy było bardzo dużo tojtojów. I ta impreza po prostu musi tyle kosztować, ale pięciodniowa impreza. My moglibyśmy dyskutować, moglibyśmy negocjować, ale ja naprawdę oddałem organizację imprezy osobom, które się na mnie, na tym lepiej ode mnie znają. Ja się nie znam na tej imprezie. Ja mogę się wypowiedzieć, czy mi się Bednarek podoba. Podoba mi się, ale pierwsi mi się już nie podobają, ale generalnie jeżeli ludzie chcą tego słuchać i ludzie na to przyjdą, a ci sponsorzy za to zapłacą, że będą mogli w tym czasie sprzedawać swoje produkty, no to bardzo dobrze. Dotychczasowy sens istnienia Święta Ceramiki, które jest organizowane po raz dwudziesty pierwszy i z roku na rok mamy coraz więcej ludzi tutaj.
Pierwszy.
No, no to przecież nawet pan nie zaprzeczy. I wielką część, i zgadza się, właśnie chciałem to powiedzieć, wielką częścią jest to, że w sobotę w czasie organizacji Gliniady przyjeżdża dużo ludzi po to, żeby albo wziąć udział w paradzie, albo tę paradę zobaczyć, bo ona jest rzeczywiście oryginalna, jest organizowana z klasą, jest to naprawdę bardzo dobry produkt, autorska myśl pańska, która była zresztą tworzona ileś tam lat temu.
Też mam wkład w to wszystko.
To jest wspaniała rzecz. Naprawdę, panie, panie Nowak, przepraszam, chciałem powiedzieć panie Bogdanie, e, naprawdę wspaniała rzecz. I teraz spróbujmy wznieść się ponad tę ansę, bo ja naprawdę, ja wielokrotnie mówiłem, bardzo cenię sobie to, co pan robi, jeśli chodzi o Gliniadę.
Nie ma problemu.
Naprawdę. I nie kłamię, nie, nie zamierzam. Ja nie mam żadnego powodu, żeby to robić. Tylko chciałbym, żeby pan się włączył w to, bo machina, pociąg już ruszył. Ja bym chciał, żeby pan do tego pociągu wsiadł i spróbował zamienić się w jednego z maszynistów. Dziękuję bardzo.
W takim razie, panie prezydencie, jak pan już takie deklaracje składa, to ja oczywiście jestem bardzo otwarty i bardzo mi miło było słyszeć te słowa z pana ust i jestem, oczekuję wręcz teraz na jakiś sygnał od was, bo to wy jesteście większością, wy jesteście machiną, ja malutki człowiek, mały obywatel tego miasta, malutki przedsiębiorca, dobrze.
To nie taki mały.
Czekam na sygnał w, do, na przyszłoroczną imprezę po prostu.
A może w tym roku? Ja rozumiem, że jest problem pieniędzy i to jest problem nie do przeskoczenia, bo my nie możemy wydać jednej piątej wszystkich środków.
W tym roku, w tym roku
Plus, jak pan tak liczy tych artystów z Hiszpanii, to trzeba policzyć to, ile wydajemy na to i to je, mówię o, o Gliniadzie, na to i to je, to co dają, a, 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 co, to co dotyczy sprzątania chociażby, a, a, na e, e, ochronę całej imprezy, na załatwianie spraw straży pożarnej, w policji. Przecież to wszystko my robimy. Gliniada była częścią Święta Ceramiki. Te koszty ponosili rzeczywiście pracownicy Bolesławieckiego Ośrodka Kultury, bądź też były to konkretne pieniądze, więc też trudno określić, oddzielić, ile kosztuje ta, ile kosztowała naprawdę ta impreza, ile myśmy do tej imprezy dołożyli. Z różnych powodów trudno to określić, ale na pewno uczestniczyliśmy w tym. I teraz, jeśli mówimy o tych czterdziestu pięciu tysiącach, nas po prostu pani dyrektor wyliczyła budżet, nie było jej stać. Nie było jej stać.
można było, można było negocjować.
Ale ona chciała negocjować, przecież przed chwilą powiedziała, tak? Ja w tym nie uczestniczę, no proszę mi wierzyć, no trudno.
Od razu się znalazł pan Lijewski, że za piętnaście tysięcy zrobi e, wspaniałą...
Lijewski? Nie, Lijewski nie robi za piętnaście, on za darmo to robi.
E, pan Lickiewicz, pan, pan Lickiewicz, przepraszam, przejęzyczyłem się.
Pan Lickiewicz. Proszę.
Także to było wszystko kartowane.
Przepraszam bardzo, kwestie finansowe nie są dograne między Bogiem C C a Via Sudetiką. My to robimy w zasadzie dla czystej przyjemności.
Wow, super.
Tak jak robiliśmy to przez sześć lat, panie Bogdanie, z Gliniadą.
Ale pan się nawet, pan się, pan się nawet nie malował, panie Lickiewicz, w paradach.
Jeżeli mogę się...
Przecież pan doskonale o tym wie.
Jeden się nie malował, drugi nie oglądał parady.
Panie...
Dobrze.
Panie Nowak,
Nie, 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 nie idźmy w tą stronę, proszę. Proszę nie idźmy w tą stronę, bo musimy kończyć pewnie konferencję.
Nie, nie idźmy tą drogą.
powiem tak, co było na prerii, niech zostanie na prerii.
Tak.
Jak